Ciepło robi.
Tak we wszystkich wagonach
Grzeje, grzeje, grzeje.
To jest parowa, nie? To
Odpowiedni wzrost i
Może nie w tej części.
I dzisiejsze uroczystości rozpoczynamy właśnie od złożenia wiązanek kwiatów przed tablicą upamiętniającą ofiary nalotu hitlerowskiego na pociąg ewakuacyjny z Krotoszyna i dworzec kolejowy w Kole w dniu 2 września 1939 roku. Jako pierwsza kwiaty składa delegacja władz miasta Krotoszyna. Wiązankę składają władze miasta Koła na czele z przewodniczącą Rady Miejskiej panią Urszulą Pękacz, burmistrzem Mieczysławem Drożdżewskim i panem naczelnikiem Arturem Brzezińskim. Szanowni Państwo, serdecznie witam na uroczystości odsłonięcia pomnika ofiar nalotu lotnictwa niemieckiego w dniu 2 września 1939 roku na pociąg ewakuacyjny z Krotoszyna i dworzec kolejowy w Kole. O zabranie głosu proszę burmistrza miasta Koła, pana Mieczysława Drożdżewskiego.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w tym szczególnym dniu i miejscu, upamiętniając tragiczne wydarzenia sprzed 75 lat. Już drugiego dnia wojny nasze miasto stało się celem ataku Luftwaffe. Niemieckie bombowce dokonały nalotu na dworzec kolejowy oraz stojący na bocznicy pociąg, w którym znajdowała się ewakuowana ludność cywilna z Krotoszyna i jego okolic. Zginęło ponad 150 osób. Naszym obowiązkiem jest zachowanie pamięci.
Pamięci, która każe pochylać się nad doznaną krzywdą, ale i przestrzega, by nigdy nie powtórzył się tamten czas. Oby nigdy mieszkańców naszego kraju i naszych miast nie budziło wycie syren, huk eskadry samolotów i świst spadających bomb. Dziękuję władzom Krotoszyna z panami burmistrzami Julianem Joksiem i Ryszardem Czuszkę oraz przewodniczącą Rady Miejskiej Zofią Jamką za współpracę i pomoc w jego budowie. Dziękuję Towarzystwu Miłośników i Badaczy Ziemi Krotoszyńskiej, a zwłaszcza jego prezesowi Antoniemu Korsakowi za wytrwałość i poświęcenie w ustalaniu nazwisk ofiar nalotu z 2 września. W sposób szczególny dziękuję mieszkańcom Krotoszyna i okolicznych miejscowości za przybycie dzisiaj do naszego miasta specjalnym pociągiem nawiązującym do pociągu zaatakowanego przez niemieckie lotnictwo 75 lat temu.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. O zabranie głosu proszę burmistrza Krotoszyna, pana Juliana Joksia.
Kiedy w roku 2010 w czasie uroczystości odsłonięcia kamienia pamiątkowego na skwerze przed krotoszyńskim dworcem zobaczyłem łzy płynące po twarzy pana Aleksandra Łopaczyka opowiadającego o bombardowaniu pociągu ewakuacyjnego, którym jechał, zrozumiałem, że w świadomości tych, którzy przeżyli drugi dzień września 1939 roku, jest ciągle przywoływaną teraźniejszością, a związane z nią obrazy towarzyszyć im będą do końca życia. Trasa pociągu wiozącego urzędników, kolejarzy, pocztowców i ich rodziny oraz rodziny policjantów wojskowych wiodła przez Koźmin Wielkopolski, Jarocin, Wrześnię, Koło, Warszawę, Narol, Rawę Ruską do Żółkwi w województwie lwowskim. W czasie popołudniowego postoju w pobliżu dworca kolejowego w Kole pociąg został zbombardowany i ostrzelany przez niemiecką eskadrę lotniczą. Zginęło stu kilkadziesiąt osób, dalszych kilkadziesiąt zmarło z powodu ran w szpitalach Koła i Konina. Myśl upamiętnienia ofiar narodziła się już wśród członków założonego w 1946 roku Komitetu Obywatelskiego Opieki nad Grobami Poległych w Kole. Jesienią tego roku komisja konkursowa zdecydowała, że pomnik ofiar nalotu przybierze kształt zaproponowany przez ówczesną uczennicę Zespołu Szkół Plastycznych w szkole Aleksandrę Zdrodowską, której gratuluję twórczej wyobraźni i życzę udanej kariery artystycznej. Wiosną roku następnego na spotkaniu w Krotoszynie omawialiśmy już dokładniej sprawy związane z budową pomnika i dzisiejszą uroczystością.
Kilka miesięcy temu, będąc gośćmi władz samorządowych Koła, ustaliliśmy ostateczne szczegóły. Dlatego w dzisiejszym spotkaniu, po odsłonięciu tego pięknego, wymownego pomnika, odnajdźmy przede wszystkim pełną tęsknoty, ale i krzepiącą pamięć o pierwszych ofiarach II wojny światowej. Poczujmy więź z umarłymi, obudźmy w sobie nadzieję na zwycięstwo dobra i wiarę, że ostatnie słowo zależy zawsze do Boga. Niech taką myśl zabiorą stąd świadkowie uczestnicy tragedii, ich rodziny i przyjaciele, którymi dziś my wszyscy jesteśmy. Szanowni Państwo, za wspólną realizację naszych planów dziękuję panu Mieczysławowi Drożdżewskiemu, burmistrzowi Koła, pani Urszuli Pękacz, przewodniczącej Rady Miejskiej Koła, panu Tomaszowi Nuszkiewiczowi, sekretarzowi Urzędu Miejskiego w Kole oraz panu Grzegorzowi Mokrzyckiemu, prezesowi Stowarzyszenia Przyjaciół Miasta Koła nad Wartą. Dziękuję także pani Zofii Jamce, przewodniczącej Rady Miejskiej Krotoszyna, panu Ryszardowi Czuszkę, mojemu zastępcy, panu Antoniemu Korsakowi, prezesowi Towarzystwa Miłośników i Badaczy Ziemi Krotoszyńskiej, który włożył tyle czasu i serca w przygotowanie naszej uroczystości. Dziękuję pracowników Urzędów Miejskich w Kole Krotoszynie, członkom obydwu towarzystw oraz wszystkim, którzy słowem i czynem sprawili, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. O zabranie głosu proszę pana Aleksandra Łopaczyka, naocznego świadka tragicznych wydarzeń sprzed 75 lat.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się <clears throat> Aleksander Łopaczyk. Jestem jednym z żyjących uczestników tego pociągu i chciałem w krótkich słowach opowiedzieć historię mojej rodziny. Było nas pięciu. Mama, jej siostra, brat, ja i siostra. O, brat. W pociągu dookoła specjalnie nic się nie działo. Dojechaliśmy dookoła i w ten czas dopiero się zaczęło. Było naloty, a ludzie mieli nic nie robić, siedzieć cicho, wołali nasi, nasi, nasi nawrócili, przyjechała reszta i <clears throat> zaczęła się. Uciekaliśmy jak najdalej od pociągu i dlatego żeśmy przeżyli. Pozbierali się po tym wszystkim, wysłali nas pociągiem zamiast do domu, jechaliśmy dalej w kierunku Lwowa. Dojechaliśmy do Narolu, ale po drodze w Warszawie dosiadła się pewna kobieta do naszego przedziału, lekko ubrana, w średnim wieku.
I jechała z nami do Narolu i tam w Narolu była z nami jako rodzina, zakwaterowana w budynku przy szkole. Jak się okazało, to ta pani miała tylko walizeczkę, a w tej walizce było pełno pieniędzy, była kasjerką w dużej firmie w Warszawie, prawdopodobnie może i Gerlach, gdzie dyrektorami byli Niemcy. I ona była albo żoną, ale prawdopodobnie żoną wysokiego oficera polskiego. Nie miała po co wracać, więc z tą forsą wsiadła do naszego przedziału i jechaliśmy tam. I teraz okazało się, że dzięki tej pani mieliśmy wszystko, co się chciało. Kupowała, bo miała tylko pieniądze. Przeżyliśmy i po takich naprawdę wielkich bitwach o to miasteczko Niemcy byli tak wściekli, że przychodzili i wyprowadzali wszystkich w budynku pod ścianę i mieli być my rozstrzelani. W każdym bądź razie grupka stała, nawet przy mnie taki jeden z żołnierzy niemieckich strzelał do sąsiadów naprzeciwko. Gdy przyszedł komendant, mama po niemiecku z nim pogadała, bo była urodzona w Niemczech. I w ten czas ci się zdziwili, że Niemcy tu są, jakoś kazali nam się do budynku schować. Przyszli, pomogli. Jak się okazało, to dzięki temu, że był znany język niemiecki, dogadali się i Niemcy przyrzekli, że nas wyślą. I faktycznie załatwili nam transport do domu przy okazji, jak jechały pociągi. I ta pani, która z nami jechała, dzięki temu się uratowała. Wysiadając w Warszawie, żegnając się z nami, poprosiła moją mamę, że mnie chce zaadoptować. Nie wiem dlaczego, ale w każdym razie był taki tam dialog dosyć długi, no ale nie stało się, a szkoda. W każdym razie dojechaliśmy szczęśliwie do domu, ale w międzyczasie, w pobycie w Narolu, nasz bagaż, który mieliśmy drogocenne, prawdopodobnie tam różne cuda, mundury ojca i ordery, nie ordery, żeby nie mieć to przy sobie, zanieśli do stodoły i pierwsza bomba trzasła w stodole. Wszystko się spaliło i nie mieliśmy już z czym jechać, bagażu nie było. Wróciliśmy szczęśliwie do domu i o ile nas było pięciu, to pięciu wrócili, ale pamięć do dzisiejszego dnia, to co tam się wyprawiało, co człowiek widział, to utkwiło i mając 7 lat, w każdym bądź razie są momenty, których nie jest w stanie człowiek zapomnieć. Mam tylko jedną nadzieję i apel do młodzieży, żeby nie Lekceważyli jakiegoś języka obcego, dlatego że nas niemiecki uratował przed śmiercią. I chodzi o to, żeby nie zapominać, że przeżyliśmy to, bo tego się nie da zapomnieć, tym więcej, że człowiek, jakby nie było, doświadczył nie tego, co powinien w tym, to jedno. Teraz chciałem na koniec podziękować władzom Koła i władzom Krotoszyna za to, że podjęli trud wybudowania tego pomnika, który będzie naprawdę marką i świadectwem naszego przeżycia. W każdym razie do młodzieży zwracam się, żeby się opiekowała naszym wybudowanym wspólnie pomnikiem. Dziękuję.
O odsłonięcie pomnika ofiar nalotu lotnictwa niemieckiego na pociąg ewakuacyjny z Krotoszyna i dworzec kolejowy w Kole proszę burmistrza Krotoszyna pana Juliana Joksia wraz z przewodniczącą Rady Miejskiej w Krotoszynie panią Zofią Jamką oraz burmistrza miasta Koła Mieczysława Drożdżewskiego wraz z przewodniczącą Rady Miejskiej w Kole panią Urszulą Pękacz.
Chyba bliżej podejdziemy troszkę, co? Bo ja nie chcę panu w kadr wejść. Słuchaj. No niestety jak niewielu już dziennikarzy, zwłaszcza tych młodych.
Dziękuję bardzo. Przed chwilą byliśmy świadkami historycznej chwili odsłonięcia nowego pomnika. O odczytanie apelu pamięci proszę pana Edwarda Jotyla.
Całość, baczność! Do apelu! Mieszkańcy powiatu krotoszyńskiego, kolejarze, pocztowcy, nauczyciele, urzędnicy, policjanci, wojskowi i ich rodziny, mieszkańcy Krotoszyna, Koźmina Wielkopolskiego, Kobylina, Zdun, Jarocina, Koła i innych miejscowości. Ofiary barbarzyńskiego nalotu niemieckiego lotnictwa w dniu 2 września 1939 roku na pociąg ewakuacyjny z Krotoszyna i dworzec kolejowy w Kole, wzywam Was do apelu.
Wzywam was: Andrzej Andrzejewski, Marcjanna Antczak, Jan Bardzik, Zofia Bąkowska z domu Felkel, Antoni Berski, Władysława Bielawna, Franciszka Bilska z domu Bartkowiak, Marian Borecki, Maria Brzezicha z domu Bryk, Stefan Bujakiewicz, Adam Chudzikowski i Jan Chudzikowski. Stańcie do apelu!